Witam was ponownie z tej strony Halavander i gramy dalej w Undertale. Pokombinowałem z sterownikami od dźwięku i wydaje mi się, że już powinien być mniejszy szum. Mam nadzieję, że jest. Ring! Widzisz ten budynek w odległości? No, na horyzoncie? To rdzeń. Źródło całej mocy w podziemiu. Go. O! Przemienia jakby termiczne, tego geotermiczną energię, czyli po prostu ciepło w magiczną elektryczność. Tak czy inaczej, tam właśnie zmierzamy. O, w rdzeniu jest winda prowadząca bezpośrednio do zamku Asgora. And from there, i stamtąd, you can go home. Możesz udać się do domu. Oby. Oby tak była. To był pierwszy człon, to była pierwsza dopiero lokacja. Proszę wybrać lokację. Jesteśmy na pierwszym piętrze, a więc drugie piętro. Na początku, jak grałem pierwszy raz, naprawdę ciężko było mi się w tym połapać, które piętro jest które. Cześć! Heh. Jestem Ciepło... Płomieniowicz, <laughs> powiedzmy. Zapamiętaj moje imię. Ciepło Płomieniowicz. Uwielbiam hot dogi. Hej! Czy to nie dziwne, że na domku, na dachu tego kolesia jest śnieg? Wygląda na to, że jest po prostu zbyt leniwy, żeby go sprzątnąć. Chociaż to i tak nie jest logiczne, <laughs> powinien sam wybuchnąć. O, walczyliśmy z tobą. Gorąca bułeczka. Jakby spieczona. Ej stary, co tam? Chcesz kupić hot doga? Tylko 30 złota. Dobra. Dzięki, dzieciaku. To twój dog. Ta, dog. Apostrof i pies. To skrót od hot dog. <laughs> Tak, wiem. Wiem, Sans. Zdaję sobie z tego sprawę. O! Pyro! Znowu nas poskakuje. Musimy go podgrzać, a nie wiem do tej pory, jak go pokonać inaczej.
Nie było. A, bo musimy po prostu. Wow! My po prostu od razu musimy podkręcić ogień, tak? Heat up. Podkręcamy ogień. Gorąco, gorąco, gorąco! Bo w innym wypadku. Oberwałem? Nie. To oberwałem? Serio? A, w tym pokoju jest tak gorąco. Możemy go już wypuścić. Oszczędźmy go. Wygraliśmy 45 złota, czyli 15 więcej, niż zapłaciliśmy za hot doga. Nigdy nie wiem, w którą stronę. O, właśnie. Napstabluk 22 wysłał nam zaproszenie do przyjaciół. Przyjmujemy je? Nie wiem, kim on jest, ale jeśli go nie przyjmiemy, to nie wiemy, z kim mamy do czynienia. Czemu nie? Wygląda to, że już sam się odwołał od bycia naszym przyjacielem. <laughs> There's an apron lying. Apron? A, to jest ten fartuch. Fartuch leży na podłodze. Weźmy go, jasne. Mamy poplamiony fartuch. Do tej pory mamy. Jaki mamy ten? Obronę mamy 7. Poplamiony fartuch. Użyjmy go. Jak nam teraz nasz ten? 11 obrony, super. Atak nam nie jest potrzebny. Zbieramy pieniądze, żeby na końcu kupić sobie jak najlepsze rzeczy. Ring! Cześć! Tu doktor Alphys. Ta zagadka jest, cóż, no, bazuje na jakby zgraniu w czasie. Widzisz te przełączniki? You have to press all. Musisz wcisnąć wszystkie w ciągu 3 sekund. I'll try to help you with the. Pomogę ci <laughs> pomóc. Postaram się pomóc z rytmem. Klik. Nie! Okej, teraz trzeci. Cześć. Wygląda, że ty już wcisnąłeś dwa. Tak, Alphys, już wcisnąłem dwa, ty mi przeszkodziłeś, ale dobra. Przeszkodziłaś. Ech. Okej. To jest powrót, jakbyśmy się. Alphys update'owała swój status jakby. No, jak to powiedzieć, a zaktualizowała status. Przepraszam, nie potrafię mówić po polsku. That's the last time I try to help with a puzzle. To ostatni raz próbuję pomóc w rozwiązaniu zagadki. Laugh my ass out loud? Nie. Out? Nie wiem, coś w tym rodzaju. Ring. Cześć. Idę do toalety, więc. A, czyli będę MIA? Na jakąś chwilę? AFK znam, że away from keyboard. Ale MIA? Na pewno sobie poradzisz samemu rozwiązać zagadki.
Aha! Pamiętam to i musimy teraz wybrać. No. Nie, nie, nie. O. Jak to zrobić? Ej! <laughs> A, teraz! Po prostu, no teraz. A nie, nie teraz właśnie. Teraz. Proste. <laughs> Co jest tam na dole? Nie! <laughs> Moja głupota mnie zgubiła. Ale to jest proste swoją drogą. Dobra, sorki za to. Swoją drogą pamiętam, że zginąłem. Szkoda. O, mikrofalówka. O mój Boże! Alphys aktualizował swój status. Oh my god! Ludzie myślą, że Mew Mew 2 jest lepszy niż Mew Mew 1. LOL. To żart, prawda? Jak takim... Świadomość, że pewnego dnia mysz może zhakować skomputeryzowany safe i zdobyć ser, wypełnia cię determinacją. Nie wiem, co te myszy robią. Nie wiem, za cholery. Insane. W tym skomputeryzowano laserowym sejfie jest ser. Laser jakby roztopił krawędzie sera. It's stuck to the table. Jest przytwierdzony do stołu. Alphys upgrade'owała, a raczej aktualizowała swój status. O mój Boże, don't they get it right? Co? Czy oni nie pojmują, że to niszczy całkowicie charakter Mew Mew? Znowu. Moja recenzja Mew Mew 2. Mew Mew Kissy Cutie, czyli całuśny skarbek, całuśna słodycz 2. Ani nie jest całuśna, ani słodka. To śmieć. 0 gwiazdek. Okej. Hej, ty! Stój!
Otrzymaliśmy anonimową podpowiedź, że człowiek nosi koszulę w paski. I powiedzieli, że przemieszczają się oni właśnie w tej chwili po Hotlandzie, czyli po gorących krainach. Po gorącej krainie tak naprawdę. Prawda? Brzmi strasznie, co nie? Cóż, po prostu bądź spokojny. Sprowadzimy cię w bezpieczne miejsce. He? O co chodzi, stary? Chodzi ci o koszulkę, którą nosi? Co z nią? Stary! Czy myślisz, że... Myślisz o tym, o czym ja myślę? Rany. To takie strasznie upokarzające. Musimy cię teraz totalnie zabić w ogóle. <laughs> Atakują nas. R2. Sprawdźmy go. Z piękną, wypolerowaną zbroją. Atak drużynowy. Kurczę blade. O. A. Cieknie po zbroi numer 2, cieknie pot. Wyczyśćmy jego w takim razie zbroję. Jego brud został umyty. O, robi mi się gorąco. Już jesteś martwy. O, nie zniosę tego! Zbroja, zbyt gorąco! A zdjął zbroję. O, o wiele lepiej. <laughs> To jest lepiej. Royal Guard numer 1 jest czymś zaniepokojony. Może szepnij mu na łóżko. Powiedzieliśmy numer 1, żeby był szczery ze swoimi uczuciami. Co? Uff. Stary. Nie mogę. Już nie mogę tego wytrzymać. Nie w ten sposób. Stary, numer 2, ja I like, lubię, lubię, lubię ciebie, stary. Sposób, w który walczysz, jaki mówisz. Uwielbiam koordynować z tobą ataki. Uwielbiam stać z tobą.
Jakby <laughs> obracając jakby i tego bouncing, czyli no podskakując z bronią. Numer 2, ja lubię. I want to... Chcę, żeby to trwało wiecznie. To. Znaczy miałem na myśli... Psych! Mam cię, stary! Numer 1. Ty, tak, stary? Czy chciałbyś pójść na lody? Po tym wszystkim? Jasne, stary. <laughs> Patrzą na siebie szczęśliwi. Oszczędźmy ich. Nie wiem, czy to był... 100 złota, wow. Nie wiem, czy to był wątek homoseksualny swoją drogą. Nie jestem pewien. A jeśli tak, to nic. To co z tego, tak naprawdę? Ups, wait. O rany, jak sobie radzi człowiek. Aktualizował status, top 10. 10 najlepszych jakby showów, czyli tych, nie tyle turniejów, programów, które powodują, że zapominasz o swojej cholernej robocie. Okej, wiemy, co nas czeka teraz. Ring. Okej, jestem z powrotem. Kolejny czarny pokój, co? Nie martw się. Moje jakby umiejętności hakowania zajmą się tym. Nie no, tak na poważnie? <laughs> O tak! Dobry wieczór, moi drodzy. I... Znaczy moje piękne i moi gentle beauties i moi delikatno piękni, nie wiem. This is Mettaton, reporting live from MTTV. To Mettaton raportujący prosto, jakby relacjonujący prosto z MTT News. An interesting situation has arisen in Eastern Hotland. Ciekawa sytuacja wydarzyła się w Eastern, czyli we wschodnich ciepło kraju. Na szczęście nasz korespondent jest tam i raportuje nam wszystko na żywo. Odważny korespondencie, proszę, znajdź coś, co warto nam przekazać. Our teen full viewers are... Naszych 10 fantastycznych odbiorców, raczej tego widzów, czekają na ciebie. O mój Boże! To całkowicie tego nieoskryptowana szklanka wody. Ale wszystko może być fantastyczną historią, jeśli odpowiednio do niej podejdziemy. Czy chcemy to zaraportować? Rozejrzyjmy się. Piłka do koszykówki, prawda, mój drogi? Szkoda, że nie możesz pobawić się tymi piłeczkami. What?
To specjalnie stworzone przez fashion, przez modę piłki do kosza. Są one, by je nosić, nie by nimi grać. Nie możesz być piękny tak jak moła, bez upiększania się jakimiś pięknymi kulami. <laughs> Czy chcemy to zaraportować? Nie, dziękujemy. Pies? Co za fantastyczna, co tak sensacyjna sytuacja na opowieść. Znaczy opportunity to jest to have opportunity. Dobra, nieważne. I can see the headline now. Widzę teraz nagłówek. A dog exists. Pies gdzieś istnieje. Jestem po prostu mózg rozjebany, <laughs> jak to się mówi, po młodzieżowemu. Rozejrzyjmy się jeszcze. O nie! To jakby scenariusz do filmu. Jak? Jak on się tam znalazł? Guaranteed not to bomb film. To jakby preview mojego ostatniego fantastycznego, jakby, jak to się mówi, spoiler do mojego nowego filmu. Mettaton film 28. Oczywiście gra w nim Mettaton. Mettaton. I've heard that like... Słyszałem, że jak inne filmy, <laughs> jak inne części zawiera w większej mierze 4-godzinną scenę, w której płatki róż opadają na moje piękne ciało. O! Ale to jest jeszcze niepotwierdzone. <laughs> Nie śmiałbyś <coughs> zaspoilerować mój film, prawda? Reportujemy to? Rozejrzyjmy się jeszcze. Fiu! To było blisko. Prawie dałeś nam darmową reklamę. Ulala! Ta gra, którą znalazłeś, to dynamit. Nawet jeśli moja postać nie pojawia się tam w 3/4 gry. W trzeciej, czwartej, jakby w trzeciej, czwartych gry, tak? Ale podoba mi się. Appearing from the Objawiła nam się jak manna z nieba. Slaking the audience. Prowokując naszą audiencję, czy audiencję, no, prowokując naszą widownię głodem do cudownych robotów, uroczych robotów, cudownych robotów. O! Ten Mettaton! Chcemy to zgłosić? Rozejrzyjmy się jeszcze, co tu jest? O ran! To prezent! Jest! Jest zaadresowany do ciebie, mój drogi! Czy nie jesteś przeładowany podnieceniem? Co może być w środku? Nie ma czasu. A. No, a, gra słów, że... No cóż, no. Nie ma innego czasu jak teraźniejszy, jak present time, by się dowiedzieć. Nie, rozejrzymy się więcej. Czy mogę iść w górę? Jako standard journalistic, czyli dziennikarski, pole siłowe, śmiercionośnie pole siłowe blokuje tam wyjście. Oczywiście. Zgłośmy grę, czyli Undertale. O, rozumiem. Ta gra powoduje, że czas sprawdzi się dwukrotnie. Zgłośmy ją. Uwaga! Wszyscy, którzy oglądacie. Our correspondent has found... Nasz korespondent nas grę wideo! To gwarancja na rozsadzenie wam czaszek. Dziwni przeciwnicy. Dziwni towarzysze broni, czy raczej sojusznicy. Atrakcyjny robot! Zawiera możliwość wyboru spośród sześciu jakby sześciu wyborów podczas dialogu. W jednym momencie. Korespondencie, let's look, sprawdźmy, co jest w środku. Te czerwone cylindry z zapalonymi głowicami. O nie! To dosłownie dynamit. Wydaje mi się, że w takim razie byli... They were... A, oni mieli rację od samego początku. Gry wideo powodują brutalność. A przynajmniej ta jedna gra. Ale nie, bo nie ekscytuj się za bardzo. Nie widziałeś nawet reszty pokoi. Ale to było cały czas tak. O rany. Wygląda to, że wszystko w środku tutaj jest bombą. Ten pies jest bombą. Ta piłka jest bombą. Nawet moje słowo to...
Dzielny korespondencie. Jeśli ich wszystkich nie rozbroisz, ta większa bomba wybuchnie i zniszczy cię razem z tym wybuchem, z tym miejscem. Już nie będziesz mógł raportować nic na żywo. Cóż za straszne. Jak niepokojące. Naszych 9 widzów będzie zachwyconych. <laughs> 9 było 10 wcześniej, nie? Powodzenia, złotko. Ring. Nie martw się. W twoim telefonie zainstalowałem program rozbrajający bomby. Użyj opcji rozbrój, kiedy bomba jest w polu rozbrojenia. Teraz! Złapię! Pies najpierw. Okej, rozbroiłem, ale mam mało czasu. No dawaj, już, już! Świetna robota! Do następnego pokoju! Dół lewo, okej. Mam ją. Nie? What the fuck? What the hell? Moment, nie! Nie to robię, to robię! Jak ja źle robię coś. O nie! 35 sekund, nie zdążę. W ten sposób. Kurczę blade, jestem idiotą totalnym. I centrum. A, chcę uwięzić szklankę wody. Jest! Rozbrojona bomba. Uff. Udało się, skarbie! Czy ja w takim razie zabiłem kogoś? Ten... Deaktywowałeś wszelkie bomby. Użyłem ataku, mam nadzieję, że to nie jest zaliczone jako zabicie kogoś.
Gdybyś ich nie deaktywował, większa bomba wybuchłaby w 2 minuty. Teraz nie wybuchnie w 2 minuty. Wybuchnie w 2 sekundy! Żegnaj, mój drogi. O! Wygląda na to, że nie wybuchnie. Tak się stało, ponieważ kiedy byłeś w monologu, ja naprawiłem, zmieniłem. O nie, deaktywowałeś bombę ze swoimi umiejętnościami hakerskimi. Tak, to właśnie zrobiłem. Zrobiłam, przepraszam. Ach, bądź przeklęty. Bądź przeklęta, przepraszam. It seems have been... Znowu zostałem oszukany. Ach, bądź przeklęty człowieku, bądź przeklęta, doktor Alphys. Za to, że mu tak pomagasz. Ale nie przeklinam moich 8 fantastycznych obserwatorów, widzów. Do następnego razu, kochani. O, rany. Pokazaliśmy mu co? Hej. Wiem, że na początku wydawałem się dziwna. Ale wydaje mi się, że coraz bardziej... Czuję się coraz bardziej jakby pewna siebie, jeśli chodzi o prowadzenie cię. Więc nie martw się o tego wielkiego, głupiego robota. Obronię cię przed nim. A jeśli do czegoś dojdzie konkretnego, to będziemy mogli po prostu go... Nieważne. Do zobaczenia. Nie mogę nic zrobić z tą bombą? A tędy. Uff, mam nadzieję, że już przegram. <coughs> Ciągle mam problem z zatokami. Kolejne życie z Mettatonem. Ring. Zauważyłam... A, że ostatnio jesteś dość cichy. Czy denerwujesz się spotkaniem z Asgorem? Cóż, nie martw się, dobra? Król jest naprawdę miły. Jestem pewna, że jeśli z nim pogadasz i... Że jak z nim pogadasz, on cię puści i będziesz mógł po prostu przejść przez barierę. Więc nie martw się, okej? Zapomnij o wszystkim i uśmiechnij się. Czy mogę zapisać grę? Bierzmy może prawy pierwszy, bo chciałbym zapisać i na razie zakończyć nagrywanie. A nie, co? A, to okej, tu będzie zapis też, okej, super. Fantastycznie. Ta dziwna struktura w odległości. A, nie chcę. Wypełniacie determinacją. Ja na razie wielkie dzięki za oglądanie. <laughs> Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemanko.